Cześć siemanko, witajcie w trzecim odcinku z cyklu Oceniam Wasz sprzęt. Jeżeli chcecie, aby wasz sprzęt znalazł się u mnie na kanale, żebym ja go ocenił, no to podsyłajcie na maila, oczywiście zawartego w opisie oraz tego, który się pojawi tutaj na ekranie. A teraz już lecimy do sprzętu. Tak więc jesteśmy już przy pierwszym komputerze, no i jak możecie zauważyć, no komputer składany tak nie najlepiej, jeżeli chodzi o cable management. Tutaj od front panelu można było to zdecydowanie lepiej poprowadzić. Dużo kabli jest puszczonych taką trochę najprostszą drogą. No ale co nam sam autor mówi o tym sprzęcie? Mobo to Gigabyte B450 Aorus Elite. No okej, płyta, już mówiłem nieraz, że to jest nie najgorsza, nie najlepsza. CPU Ryzen 5 3600, bardzo fajny procesor, na pewno idealnie nadający się do gier. RAM Adata XPG Spectrix D41 DDR4 16 GB 3200 MHz CL16. No spoko ramy. Ja bym wziął troszeczkę inne, ale tutaj jest jak najbardziej wszystko ok. Zasilacz Seasonic Focus GX 558 plus Gold. No tutaj ogromny plusik za zasilacz 80 plus Gold. Tylko powinieneś jeszcze lepiej tutaj wszystkie te kabelkologie jego ogarnąć. No w sumie nie tylko jego, ale całego komputera. Dyski PNY CS 900 240 GB SSD. To chyba to jest ten tutaj. Plextor PX 512 M8VC SSD. Gdziekolwiek on jest. I tu mamy jeszcze jakiegoś Plextora, też 250 GB MP, M9 PEG SSD NVMe HDD USB 3.0 na kopie zapasowe, czyli ten terówka, stawiam, że to jest jakiś zewnętrzny. Spoko. No i tak. Cooler Fortis 3 RGB. No, chciałeś RGB, no to dopłaciłeś do RGB. Fortis trójeczka jak najbardziej jest tutaj super pod ten procesor. Obudowa Bandit Power BPC 5 MIDI Tower.
No! God, please, no! No!
Bandit Power, czy to zasilacze, czy obudowy? Nie, <laughs> odradzam. Ale teraz tłumaczenie widza. Kupiłem jako gotowca z Allegro za śmieszne pieniądze, ale miał płytę główną Asus Prime A320M-R. To nie jest płyta dobra pod Ryzena 5 3600 i właśnie tutaj dalej jest napisane dlaczego. Która się grzała niemiłosiernie.
Wymieniłem też zasilacz z SPC Elementum E2. No, SPC Elementum E2 no nie pod taki zestaw, to jest bardziej pod jakieś biurowe, ale nie pod gamingowe maszyny. A, no jeszcze zapomniałem o karcie graficznej Gainward GTX 1660 Pegasus. No bardzo biedna konstrukcja. Chip się zgadza, ale jeżeli chodzi o samo chłodzenie, no to raczej biedne i takie jedno z najbardziej podstawowych. Wymienił tego SPC Elementum na Seasonica oraz chłodzenie ze stokowego na Fortiska. Została mi tylko do miary obudowa z tej trumienki. Dokładnie, jest to straszna trumienka. I no pierwsze, co powinieneś tutaj zrobić, to wymienić teraz już po wymianie zasilacza oczywiście i płyty głównej. Wymienić tą obudowę na coś zdecydowanie większego, z lepszym przepływem powietrza. No i też tak patrząc na tą skrzynkę, no to czemu wentylator RGB, który mógłby być widoczny? Zakładam, że masz jakieś szkło czy pleksę, bo nie googlowałem tej obudowy Bandit Power, bo aż szkoda po prostu. To, że ten, po prostu żeby te wentylatory podświetlane były gdzieś wyżej, bardziej widoczne, aniżeli ten tutaj niepodświetlany. Powiem tak, mój drogi. Kupiłeś gotowca, czyli zrobiłeś podstawowy błąd, takiego typowego z Allegro, gdzie pewnie opis cię zachęcił, ale poczyniłeś już pierwsze upgrade i to nie małe, bo zasilacz jest naprawdę tutaj super wypas. Płyta główna jest ok, no i chłodzenie jest adekwatne do wydajności procesora. Ja ten komputer ocenię Ci na 3, na trójeczkę Ci ocenię. Nie mogę niestety dać więcej, no bo jest burdel w kablach, jest nadal Bandit Power obudowa. No i jak to mówią, za błędy się płaci, czyli kupiłeś gotowca i już myślę się nauczyłeś nie robić tego, tylko samemu składać albo kupować gotowca od faktycznie dobrych firm. No to co? No to zestaw numer 2. No i tak, mamy zestaw numer 2, no i zestaw jest kompletnie niewyraźny. Zdjęcia chyba robione w strasznie słabej jakości i dość mocno po ciemku. Do tego stopnia, że nawet nie jestem w stanie ocenić <laughs> cable managementu w obudowie. No dobra, no ale przynajmniej poczytajmy, co widz mój ma. Procesor AMD Ryzen 3 1200 AF podkręcony na 4 GHz. Fajnie, że podkręcałeś tego procka. No i jest to już spoko wersja ta AF. Karta graficzna MSI GeForce GTX 1660 Super Gaming X. No tutaj było w stanie zauważyć, że to jest właśnie to MSI Gaming X. Przynajmniej ja już z mojego doświadczenia. Pamięć RAM HyperX 16 GB 3200, no to to jest to Fury RGB. Spoko, no powiem tak, 3200 po tego Ryzena jest ok, dobrze, że nie mniej. 3600 można było, ale pewnie jak kupowałeś, to było jeszcze dużo, dużo droższe aniżeli teraz.
Płyta główna Gigabyte B450 Aorus Elite V2. No i znowu mamy kolejną płytę B450 Aorus. One były strasznie popularne, ale to nie było jedno z najlepszych. Ogólnie jedno z takich ok rozwiązań według mnie, ale pewnie kusił wygląd, mnogość złączy, tylko że tam sekcja zasilania była, powiedzmy, to taka se. Dysk SSD NVMe Samsung 970 EVO, no to ogromny plusik, jestem fanem Samsunga i zawsze polecam. Dysk SSD SATA Kioxia 240 GB, nie wiem czemu taki mały, no ale wiadomo, z czasem zdarzają się promocje i może z tego tytułu taki mały Kioxia. Dysk HDD 750 GB 2,5 cala od WD Blue. To powiem Ci tak, ten 2,5 calowiec na pewno będzie nie lada głośny. I ja bym się zastanowił nad wymianą go w niedalekiej przyszłości na jakiegoś 1 terabajtowego SSD-ka, bo no cóż, SSD tanieje i myślę, że nie jakiś nawet najbardziej podstawowy, ale i tak będzie lepszy aniżeli ten HDD 2,5 calowy, który jest zresztą wolny, bo on ma tam maksymalnie chyba 5400 obrotów. Zasilacz Chieftec Smart Series 600 W 80 plus Bronze. No właśnie nie do końca się zgadzam z tym 80 plus Bronze, bo jak patrzyłem przed nagraniem materiału ten zasilacz, to powiem Ci, że on nie miał certyfikatu żadnego. Sprawność tam była na poziomie chyba 83 czy 85%, czyli nie łapał się na te 80 plus brąz. Jeżeli będziesz miał fundusz, to zachęcam bardzo mocno do zmiany tego zasilacza, tym bardziej, że masz podkręcony procesor. No i 1660 Super to nie jest jakaś taka najniższa z segmentu karta, tylko już troszeczkę wyższy poziom. No nadal oczywiście nie jest to RTX 3080, który ciągnie z gniazdka bardzo dużo prądu, natomiast nadal polecam dość mocno przemyśleć zmianę zasilacza na coś troszeczkę lepszego. Chłodzenie procesora Deepcool Gamax L240. No i tu mamy najtańsze aio chyba, jakie jest dostępne na rynku. Napisz w komentarzu, jak Ci się ono sprawuje. Ja raczej omijałem je do tej pory. Z tego, że widziałem, że nie cieszy się ono jakąś ogromną sławą w internecie, w testach. Napisz, jak tobie się sprawuje, jestem bardzo ciekaw. Obudowa SPC Signum SG1X TG RGB, no to tutaj o obudowie nie ma co wiele gadać, jest to stara, dobra konstrukcja od SPC z RGB, także na pewno cieszy oko Ciebie ta skrzyneczka. Napisałeś monitor jeszcze, jakiś tam Acer oraz Dell, no to stawiam, że jeden jest taki typowo do gamingu w FPS, drugi bardziej do pracy. Fajnie, że masz dwa, to na pewno pomaga gdzieś tam na co dzień. Peryferia Razer Ornata Chroma, no to jest ta klawiatura niemechaniczna, jeszcze chyba membranówka z tego co kojarzę.
Ale całkiem ok. Miałem okazję ją klikać i wydaje się spoko. Logitech G102 czarna, no to taka bardziej podstawowa myszka. Podkładka, nieśmiertelny SteelSeries <laughs> miałem. Zastanawiam się, czy nie wrócić znowu. Słuchawki SPC Gear, no są ponoć dobre, nie miałem okazji ich testować ani słuchać. Kamerka internetowa Xiaomi, ciekawe, ciekawe. <laughs> Głośniki jakieś Creative, no to są jakieś starsze Creative. No i fotel SPC Gear SR300 V2 Blaming Gaming Black czarny. No dbaj o ten fotel, bo one lubią się rozpaść po czasie. Jeżeli masz z skóry, to zachęcam cię, żebyś ją raz na jakiś czas nawilżył, bo ci po prostu popęka. Podsumowując ten zestawik, tobie bym dał takie 3,25, bo trochę chyba jest tutaj składany ze starszych podzespołów. No jakość zdjęć jest fatalna, więc nie jestem w stanie ci też dać wyżej oceny, bo po prostu nie jestem w stanie zauważyć, co ty tam dokładnie pomodziłeś w tym kompie, czy jest ok, czy nie ok poskładane. Jeżeli chodzi o ten zasilacz, no to jakby były ok zdjęcia i lepszy zasilacz, to spokojnie ma być 3,5. No nie ma to jakichś super wydajnych podzespołów, ale jest jak najbardziej ok, w zupełności wystarczy to do grania w nowe gry, w każdy w sumie tytuł nowoczesny, jaki jest na rynku, będziesz mógł sobie odpalić. No to cóż, moi drodzy, przechodzimy do zestawu numer 3. No i tak, jesteśmy przy zestawie numer 3, no i na pierwszy rzut oka oczywiście rzuca nam się mnóstwo RGB. Mamy podkładkę, klawiaturę, myszkę, tutaj jeszcze głośnik Bluetooth, jest białe, znaczy chłodzenie RGB od SPC, jest to Fera, z tego co kojarzę, jakiś chyba RTX, GTX, no. No ładnie to wygląda wszystko, obudowa też z LEDem. Okej. Ogólnie stanowisko dość schludne, czyste, ładne i nie ma tutaj żadnej kabelkologii, za co leci już na start plusik. Fajnie, że monitor wisi, to też mi się zawsze podobało i jest poprowadzona tak jakby rynienka, żeby nie było kabli na wierzchu. No dobra, przejdźmy do tego, co tutaj jest. i5 10400F, GTX 1660 Super od MSI, B460 MSI Bazooka, chłodzenie Fera 3, RAM HyperX Predator RGB. No po prostu <laughs> HyperX RGB, z tego co kojarzę. Zasilacz silentiumpc Velo, nie Vero, Velo M3 700 W.
Wiesz co, jeżeli chcesz kupić w przyszłości RTX 3060, to nie musiałeś brać 700, mogłeś spokojnie 600 i dałoby radę z 3060. 700 to jest nad wyraz nawet pod 3060 Ti, a możliwe, że uciągnęłoby też to wszystko 3070, bo nie masz tutaj bardzo prądożernego procesora. Peryferia, słuchawki SPC Viro Plus, klawiatura SPC GK630, fotel Diablo, myszka SPC Lix, głośnik JBL Flip. Rozumiem, że głośnik działa Ci przy tym kompie jako głośnik od Twojego komputera, nie tam jako typowy głośnik Bluetooth. Jeżeli chodzi o Twój zestawik, no to w środku jest naprawdę dobrze. Jest poskładane ładnie, schludnie. Mogłeś spiąć jeszcze ten kabelek od podłączenia wentylatora od kulera. Tutaj no naprawdę nie ma się do czego przyczepić. No, duży plusik leci za zasilacz Gold. Jeżeli chodzi o peryferia, no to ta podkładka dla mnie trochę taka odpustowana, jeżeli dla Ciebie jest ok, no to nie wnikam. Ważne, żeby Tobie było wygodnie grać. Pomyśl, jeżeli chodzi o peryferię jeszcze tak w ciągu dalszy, to pomyśl sobie tutaj gdzieś po boku biurka, od wewnętrznej strony nad wieszakiem na słuchawki będzie na pewno wygodnie dla Ciebie, nie będzie Ci leżało na blacie. Tak to schludność biurka spoko, wydajność komputera zbilansowana, fajna, wszystko widać, że z głową i przemyślanie tutaj dobierane. Ciekaw jestem, czy jesteś zadowolony z fotela, bo to zawsze jest kwestia sporna. Ode mnie leci takie mocne 3,5 za 3,75. Dobra, dam Ci 3,75, bo jesteś pierwszą osobą, która miała powieszony monitor i tutaj widać, że nie tylko w kompie, ale też dookoła kompa troszkę tam zadziałała z cable managementem. Mówię, powieść słuchaweczki gdzieś, czy od wewnętrznej, czy od zewnętrznej strony będzie o wiele lepiej. Ja bym zmienił tą podkładkę na zwykłą i jeżeli masz możliwość, to możesz zrobić na przykład lekki przewiert w blacie i tamtędy puścić kable od myszki i klawiatury, będzie jeszcze bardziej schludnie, no ale wiem, że nie każdy może wiercić w meblach albo chce. No to lecimy już do czwartego, ostatniego zestawu w tym odcinku. No i tutaj to mamy naprawdę fajną jakość zdjęć. Widać, że niestety, mój drogi, jesteś zmuszony do korzystania z arcywąskiego biurka. Za to szczerze Ci współczuję, bo ja kiedyś też musiałem z takiego korzystać. Natomiast, no cóż, nie zawsze możemy mieć wszystko to, co chcemy. Wow, no powiem Ci, że jestem zachwycony, jeżeli chodzi o dobór kolorystyczny po całości, bo tutaj widzę, ostro poleciałeś w biel i poza płytą główną i kartą graficzną wszystko jest białe, naprawdę szacun. Sam kiedyś chciałem taki full white zrobić zestawik, no ale jednak padło na <laughs> bardziej all black i RGB. Bardzo dużo wentylatorów widzę tutaj jest i chyba wszystkie z Corsaira.
No powiem Ci, że tutaj jest całkiem doinwestowana ta skrzynka. Zaraz się dowiemy, co w niej drzemie. No dobra. No nawet są te kabelki customowe do płyty głównej, do karty graficznej. No nie widać czy do procesora, ale tak czy siak do tego nie byłoby widać, stawiam. Powstał z myślą o graniu w strategię, bo tych mi brakowało na konsoli, ale daję radę też w innych zastosowaniach. Gram głównie w 2K. Okej, no jeżeli grasz w 2K, no to spoko. i5 10400F i płyta Asus Z590 Aorus Pro Wi-Fi. No płyta całkiem ok, i 5 10400F teraz już jest mało opłacalna, ale jeżeli składałeś go jakiś czas temu, no to spoko. Karta graficzna MSI Radeon 5600 XT Sapphire Plus. Jak najbardziej w porządku karta, tak? Na niej można spokojnie pograć w nowe gry. Pamięć RAM Crucial Ballistix Sport LT 3200 MHz. Taktowanie ok. Tutaj nie ma się do czego doczepić. Spoko, one są chyba białe w ogóle, albo jakieś takie radiatory w odcieniu bieli. Pewnie to cię kierowało przy wyborze. Dysk systemowy Kingston 2000, spoko dysk polecany niejednokrotnie u mnie na kanale. Dysk drugi SSD Crucial MX500, jednotorówka, świetny dysk, naprawdę super jednostka, niezawodna też, jeżeli ktoś chce, no to często go polecam. Zamiennie na przykład z Samsungiem 860 EVO, to są takie dwa dyski z tego wyższego segmentu, które naprawdę dają radę. No i Corsair VS Series VS 550 W. No okej, zasilacz. Trochę dopłacasz za Corsairza, ale są w tym budżecie po prostu lepsze. No nieważne. Obudowa Corsair iCUE 220T RGB. Mimo że jest widzę chyba RGB, to i tak postawiłeś na jeden kolor podświetlenia. No także fajnie, bo to wszystko ładną, spójną całość robi. Cooler Alpen Wolf Blocker 3 White Edition 165 mm wysoki, ale się zmieścił. Powiem Ci tak, nigdy nie słyszałem o takiej firmie, szczerze powiedziawszy. Tak po nazwie to taka jakby niemiecka, <laughs> ale no cóż, jeżeli jesteś z niego zadowolony, na pewno szukałeś coolera, który będzie w pełni biały, co nie było łatwym zagadnieniem, ale jeżeli jesteś z niego zadowolony, to jak najbardziej okej. Ja bym tutaj mimo wszystko gdzieś w przyszłości pokusił się o jakieś fajne aio i są też aio z białymi elementami. No nie będzie tanio, ale jednak cały komputer będzie się prezentował o wiele lepiej. Plan rozbudowy na ten rok to RTX 3070 Vision od Gigabyte. Widziałem tę kartę.
Ona jest biała i będzie pasować tutaj po prostu idealnie, także życzę Ci tego, żebyś ją dostał w tym roku i oczywiście jak najszybciej. Dobry zasilacz 750 W, może coś polecisz i i7 9900K. 9900K, no okej, 8 rdzeni, 16 wątków, tyle co i 7 10700, mimo to i 7 10700 jest jednak wydajniejsza. 9900K na Twoim miejscu bym szukał jakiejś używki, żeby nie tracić za dużo pieniędzy. Oczywiście, jeżeli używka będzie w rozsądnych pieniądzach, tak, bo jeżeli będzie tam, nie wiem, 100 czy 150 zł tańsza od nówki, no to wiadomo, wtedy lepiej nówkę wziąć na pełnej gwarancji. Dobry zasilacz 750 W. Moim zdaniem to, jeżeli byś chciał, to bym poszedł na przykład w Corsair'a RM albo Seasonic Focus Gold Plusa. Jeszcze są fajne Asus ROG Thory i z tego co kojarzę, to i Corsair, i chyba Asus występują w wersji białej. Ja wiem, że nie widać, bo jest piwnica, ale od tyłu, że tak powiem, widać. Ode mnie leci ocena za ten zestawik takie 4,25, bo mamy super spójną całość, jeżeli chodzi o kolorystykę. Naprawdę jeszcze nie było tak spójnego zestawu w tych moich materiałach oceniam wasz sprzęt. No i nie oszukujmy się, jestem fanem takiej bieli w komputerze, także tym bardziej mi się podoba. Fajnie, że jest plan rozbudowy, to na pewno in plus. Fajnie, że są customowe przedłużki. Mógłby się trochę lepiej tam poukładać, jeżeli się uda. No i ogólnie komputer poskładany bardzo, bardzo schludnie i porządnie. Jedyne co, no to na biurku trochę jeszcze ten kabelkologii był w szatni. Są przeróżne takie organizery i myślę, że nie powinieneś mieć z tym większego problemu. No i to by było na tyle w tym zestawieniu. Oczywiście kolejne zestawy podsyłajcie na maila, jest on podany w opisie, tak jak wiele innych rzeczy. Zapraszam, zachęcam do sprawdzenia. I co? Przejdziemy do podsumowania. I jak Wam się podobają te zestawy? Który według Was był najlepszy w tym zestawieniu? Oczywiście piszcie o tym wszystkim w komentarzach, podsyłajcie kolejne zestawy. Im więcej ich będzie, tym częściej będą się pojawiać te odcinki. Może zwiększymy tempo do kilku w tygodniu. Zobaczę, jak to będzie następowało. Ja mam nadzieję, że seria będzie się jak najszybciej i jak najbardziej rozwijać. Będzie to wszystko leciało do góry. Jeżeli materiał Ci się oczywiście podobał, no to zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby zostać na dłużej. A w tym filmie to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. See ya!